Widzowie, tutaj Łazanek, a to moi przyjaciele.
Skaza.
Tiger.
Jay.
W tym odcinku idziemy na skałkę na Milówce. Daję Skazie, trzymaj Skaza.
Dzięki. Dobra, idziemy. Chodźcie.
O! Dziękujemy za te wszystkie lajki, subskrypcje i prosimy, żeby jeszcze dalej je dawać.
Dzisiaj idziemy w las. Zobacz.
To są nasze talizmany, każdy z nas taki ma, jasne? Więc wy też taki kupujcie. To idziemy.
Dobra, chodź, ale ich wyprzedzić.
Dobra, teraz będziemy wchodzić w ciemnicę.
Ja nie mogę. Tak ciemno w lesie? Nie do wiary.
Chłopie, zaraz to się zacznie.
Wow! Fajna górka i są kałuże.
<laughs>
Cieniasy!
Celebrity Splash!
X2. Chodź, idziemy.
Ej, wbijamy na górę! Parkour! Ej, nagrywaj.
No jaki parkour!
Ja glebno! Super gleba!
Źle idziecie!
Idziemy dzisiaj na odjazdową skałę. Jak może, to skoczymy z niej.
A, jeszcze czego?
Na bungee.
Połamiesz te nogi!
I chyba wchodzimy teraz w drogę. Chodź.
Ej!
Chodź na drogę.
Wbijamy na drogę, szybko!
Jedzie. To jedzie chyba auto.
Ej, Kuba, tylko nie nagrywaj to w ziemi. Szymon, ale zapomniałeś o czymś? Chodź na chwilę.
Chcą się pobić.
O.
Fajny amulet!
Nie odzywaj się.
Ło, ej, co to tam?
No właśnie, co to jest? Nagraj to. Zwierzę natury.
Chyba kot, jak mi się zdaje.
Nie, to ludzie, pies. Dobra, ludzie są.
Pies.
To nie bójmy się, są ludzie.
Dobra, chodź.
Zauważyłeś hello?
Przerwamy nagranie na 5 sekund.
Ej, nie! Nie, no, co?
Dobra.
O, jak pies atakuje?
Ej,
Znam ich.
bicie Tigerowi łapki z góry, zgadnięcie, jakie to zwierzę.
Szymon, jakie to zwierzę? Subscribe. Jakie to zwierzę?
Nie.
Brawo!
Like w górę, like!
Pierdyliard.
Tak jakby coś opa, o, no kurde! Nagrywaj na psa. Jaki fajny pieseł!
Nie no, ja nie.
Nie. A po lesie nie boisz się chodzić?
Ja nie.
Nie boję się.
Nie.
No to pieska się też nie bójcie. Chodź.
Dobry.
To ta łyżwa.
Teraz idzie.
Kolejną coś z grzybami. Zobaczymy, ile ma. Chryste Panie, ile można ludzi. Ej, pokaż teraz. Zobaczymy, co oni tam mają. Może im podkradniemy. Nagrywaj, nagrywaj na to wiaderko.
Tak. Dobra, spoko.
Ej, gdzie tu jest teraz w lewo czy prawo?
Tam, góra, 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 góra. Do góry jest na skróty. Ale do góry jest na skróty. Dobry?
Łoja.
Zej i Tiger nie znają drogi. Cieniasy.
Ja.
Ciekawe, czy ty znasz Łazarz.
Znam, bo nie byłem...
Minęliśmy jakichś turystów. Kamerę na mnie.
Aha!
No, minęliśmy turystów.
Ło, jaka droga! Nagrywaj, nagrywaj to!
No i idziemy prosto.
No! Jaka droga! Dawaj! Dobra!
Ej!
Skok wiary.
Dobra, lecę!
Teraz ja! Tiger!
Tak,
Może odsuń się.
Tak, paru. No dobra.
Ja tam ja idę na masę.
Gdzie ty idziesz? Chodźcie.
Ale zaje! To ta łyżwa! To to mierzma!
Złota ciżma.
Skaza!
Ej! Ile my to nagrywamy?
Pal się!
Ej, idziemy zobaczyć, co tam jest?
Tam chyba. Dobra, chodźmy.
Chodźcie na skałkę! Zobaczmy jeszcze tutaj.
Może tam jeszcze będzie coś.
O, jak to głęboko.
No.
Kurde!
To kąpać się możemy.
Skaza! To bagna!
No, witam na polskich drogach. Znaczy lasach.
Dobra, nie ma nic.
To się wracamy do góry.
No to idziemy do góry prosto. Złota ciż.
Nie, tu nie ma. Nie, tu nie widzicie mnie, prawda?
Jay, mistrz kamuflażu.
No kurwa, tak. No tak, ja prosto.
Żyj.
Ej, może chodźmy drogą główną.
Dobra, będzie tędy szybciej.
Nie, po prostu ten. Po prostu.
Nie, bo nas dziki rozszarpią, nie?
Kurwa, nie wiadomo
Nie idziemy.
Spoko, ja wiem gdzie.
gdzie. Kolano ranne.
Teraz idziemy w dół. Tam. Na lewo.
Idę, idę. Tam.
Tam jest droga. Trochę zbłądziliśmy.
Ta, jeszcze czego, ja znam tę drogę jak nie wiem co.
Masz poszukiwać. Skaza. Najlepszy.
Aha.
Żołędzie spadają!
Co?
Żołędzie spadały! Boisz się żołędzi? Gdzie my jesteśmy? Pytanie. Skaza.
Na dół.
Boję się żołędzi, one są twarde.
Wiewiórki z wścieklizną nas atakują.
Dobrze idziemy? Skaza, teraz gdzie idziemy?
Dobrze.
Skaza.
Na dół!
Pewnie jesteś.
Na 100%. Nie tam, tam! Tu!
Już jesteśmy prawie na miejscu. Bo tam...
Nie, jeszcze trochę.
No wiem.
<laughs>
To było podchwytliwe.
Teraz idziemy tam.
Widać mi dróżkę. Gałązka! Tiger, puśćcie się.
No. Ale ty coś...
Teraz Jay poleciał.
Nie dziw mu się. Nie wiem co on...
Skaza! Jak ktoś mówi, to go nagrywaj!
Teraz Tiger wchodzi!
Spoko.
Kameru!
Nie wyszło. Feciul.
<laughs> Dobra, chodźcie, idziemy, tracimy czas.
Wiem. Co to nie da rady,
O!
Kurde!
<laughs> J.
Dobra, idziemy.
King Kong.
A gdzie ten słynny wąwóz?
Nie, byłeś chyba kiedyś na nim, nie? Musimy najpierw znaleźć leśniczówkę.
Idziemy inną drogą.
Chyba już nie, nie. Nie, dobra, idziemy. To jest na skróty.
Kurde.
<laughs>
Liście.
Że ja wystraszył liść.
Jay się wystraszył liścia, ale to nic.
Musimy najpierw znaleźć leśniczówkę, potem będziemy wiedzieć, gdzie już jestem.
Te gałązki są zabójcze!
Jak asasiny.
Zabijają. Jest! Już wiem. Ja tu jechałem z naszym kumplem i my jechali stamtąd, ale my jechali rowerami przez inną drogę.
Jest!
No.
Już wiem, gdzie droga. Już wszystko widać. No.
Leśniczy.
Nagrywaj to Skaza, jak to wygląda. O! To będzie takie coś, ale bardziej strome.
No.
Dobra, Skaza, dasz mi, jak ja będę nagrywał, bo ty nie umiesz wykamerować dalszych widoków. Komas?
No, schama.
Oto idziemy, panowie!
Cytaty Huberta.
To musi być impreza, a nie jakaś balanga.
Ej! Jay, źle idziesz. Te skróty cię zjedzą, wiesz?
Szybko tam do góry!
Do góry?
To puszczę muzę!
Tutaj droga.
Bo...
Będzie słychać muzę?
Nie, bo dziki się spłoszą.
No właśnie!
No właśnie, nas zaatakują!
No świetne! Kamerę mi włożysz, nie zostanie.
Tak. Jest!
Ej! Zawsze jak będziemy w lesie, potem będziemy biec.
A tutaj
To dotąd, kiedy dam radę.
nie ma tutaj tam wcale.
Musimy znaleźć leśniczówkę najpierw.
Leśniczówka! Widać płoty!
No.
Jest płoty, to idziemy! To ta ływa!
No nie tu!
Gdzie gdzieś poszedł, nie wiadomo gdzie. Nagrywaj go.
Idzie eksplorować świat.
Kiedy będzie ten filmik? Skaza?
10 minut już trwa, to...
Płatały.
Jeszcze dziś.
No może. Może jeszcze dziś.
Chodźcie na skałkę. Na leśniczówkę idziemy.
Dobra. No ale pod leśniczówkę.
Pokazać widzom. A na sam koniec pokażemy to, co najlepsze, po co my tu przyszliśmy.
Jak uda.
Czyli skałka.
A potem będziemy uciekać. Jak nam się uda, to wbijemy do leśniczówki.
No chyba nie.
Dobra.
Łatwo wejść.
To będzie już koniec pierwszej części.
Jak
Nie.
Nie ma.
koniec? Nie wymyślaj.
Nie ma części. Ej, gramy w baseball?
Dawaj!
Chodźcie pod leśniczówkę, już będziemy wiedzieć gdzie iść.
Nie ma strajku.
What?
Dobra, jest już płot.
Widać wszystko.
Jest płot.
Leśniczy, takie pasy. O, nie.
My to możemy otworzyć, ale dzisiaj nie będziemy otwierać. Ej, możemy tam jeszcze potem pójść.
Tam jest wyjście na słup, czy nie?
Walić! Cały dzień mamy.
Poharnaś.
Ej, skaza!
Możemy ją otworzyć.
Daj! Daj!
Możemy ją otworzyć.
Cześć, już będzie.
Daj skaza.
Masz.
Pokażę, jak to wygląda.
Łazarz, masz.
Patrzcie, jakie widoki piękne. On to ma widoki.
Nie otwieraj tego.
To są widoki życia.
Teraz patrzcie się, jaki piękny, nie?
Patrz. O, leśniczówka.
Teraz patrz.
O Boże!
To jest cała tam, tu jest cała leśniczówka. Ale wychodzimy już.
No, patrzcie, jakie ładne góry.
Bo tu są kamery. Tu są kamery, nie wiadomo.
Daj.
Zamykaj teraz to.
Daj to Łazarz. Chodźcie szybko tam!
Na skałkę! Tu się skaza!
Chodźcie! Uwaga! Stój!
Ja jestem tu.
Stójcie, bo się wyglądniecie na tej skałce i skręcicie łeb.
To jest to.
Daj to!
Czekaj.
Ja.
Cicho.
Masz, masz.
I to jest to, po co tu przyszliśmy.
Piękny widoczek!
To jest to, po co my tu przyszliśmy. Przepiękne widoczki.
Panowie, chodźcie tu wszyscy.
Siemaneczko.
Siema! Siema!
Yo!
Yo. Ej, bawimy się. Kto trafi? Tam gdzie są takie gałązki.
Ale ci...
Albo kto najdalej.
No Jay ma już wygraną.
O ja, ale to trzeba mocno rzucać.
Ej, Jay, wiesz, że tam mają dziki gniazdo?
Gniazdo?
No chodź tu zobacz, o! Tu czarne.
Gdzie?
Tam.
No możliwe. Tiger.
O, Tiger.
Dajesz.
O, źle rzuciło.
Wow! Za mało energetyków wypił.
Dobra, chodźcie, idziemy.
Dobra, trzymaj skaza.
Jeszcze raz.
Dobra, dzięki.
Jeszcze raz rzuca.
Ej, no ja nie schodzę.
Dobra, idziemy, chodźcie.
Dalej nie trzeba.
Wracamy.
Anna tam się.
Ej, chodźcie, pożegnamy się na tym ładnym widoku tam.
Nie, co ty?
Chodź, tam się pożegnamy.
A dobra, no.
Nie, jeszcze.
Idziemy się pożegnać.
Ej, trzeba ten. Trzeba im powiedzieć, co będzie następne.
No dobra. Dobra, czyli posłuchajcie. 10 lajków w górę, to będzie, idziemy do
Ja, no. 10 lajków w górę, idziemy na rzeczkę. 15, żeby nie było za dużo. Może pójdziemy
opuszczonego domu w Grabnie.
do opuszczonego domu.
Beze mnie.
No, bo Łazanek się trochę boi, ale może go przekonamy.
Cicho.
To nie jest opuszczony przez takiego pana, ale ten pan wyjechał na delegację i on przyjeżdża.
Więc
A może pójdziemy.
Chodźcie, pożegnamy się na tym ładnym widoku.
albo mi się zdaje, albo kropi. Jay jak zwykle popisy.
Panowie, chodźcie, chodźcie.
Idziemy tu góry.
To łysa.
5 minut później.
O Jezus, ile jeszcze?
Jesteśmy.
Widzisz?
Da, widać wszystko, czekaj.
No to chodźmy.
Ej, widać naszą ładnym psa? Słońce już.
Teraz tak.
Oto żegnamy się.
Siemaneczko. 10 łapek w górę, idziemy na rzeczkę. 15 do opuszczonego domu.
Ale mam nadzieję, że będzie więcej niż 50.
No.
Postarajcie się, łapkujcie i subskrybujcie.
Żegna! Łazanek!
Tiger!
Jay. Łazanek po raz drugi.
Drugi.
Skaza. Siemaneczko, pozdrawiam. Ewa Wachowicz.
Nara!